Przenosimy się do świata małej giełdy, czyli do rynku New Connect i do świata gier komputerowych. Giełdowym gościem Polsat Biznes jest pan Tomasz Majka, prezes spółki Nicolas Games. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Spółki, która jak recenzuje swoją własną działalność i przedstawia swoje własne zamierzenia na najbliższą przyszłość, to używa sformułowań dwa tysiące dwunasty rok koniec świata, dwa tysiące trzynasty rok dla spółki Nicolas Games wychodzenie z cienia. Ten koniec świata to rozumiem, że nawiązanie do tych różnych prognoz, że w ostatnich dniach grudnia nasz świat się skończy, ale niektórzy twierdzili, że ten koniec świata to w pewnym sensie spółka Nicolas Games w zeszłym roku przeżywała, bo zwalniała pracowników, wyprzedawała majątek, była w złym położeniu.
No, powiedzmy sobie, koniec świata to nie tylko y, przepowiedni Majów. Nasza gra też miała, y, mówiła o końcu świata w dwa tysiące dwunastym roku, ale rzeczywiście dwa tysiące dwunasty był dla nas, y, był dla nas dosyć trudny. Zaczęliśmy ten rok rzeczywiście od, od dużych redukcji, y, eksodusu tak naprawdę pracowników. Y, ponieważ jak gdyby zakończyliśmy pewien etap produkcji, gra pojawiła się, pojawiła się na niektórych rynkach, natomiast na zbyt mało tych rynków udało się, udało się grze zdobyć na początku.
Niektórzy twierdzą, że sztandarowy produkt spółki Nicolas Games to nie było udane przedsięwzięcie.
Ja powiem tak, ta premiera, która miała miejsce w listopadzie dwa tysiące jedenastego roku, rzeczywiście była po prostu za wcześnie. Ten produkt powinien jeszcze pozostać w produkcji przez przynajmniej kilka miesięcy. Natomiast w lipcu udało nam się wypuścić tak zwaną edycję rozszerzoną, która już uzyskała dużo lepsze notowania, dużo lepsze recenzje, a dzięki tej, tej edycji rozszerzonej gracze tak naprawdę zdecydowali o wprowadzeniu gry na platformę Steam, w związku z czym tak, no można powiedzieć, że rzeczywiście pomału zaczęliśmy łapać pod koniec roku oddech.
Za chwilę będziemy mieli okazję zobaczyć, jak wyglądały notowania z pana spółki w ostatnim roku. Listopad dwa tysiące dwunastego roku to takie no jednak historyczne dno. Potem było troszkę lepiej.
Tak, początek, to, to wiązało się tak naprawdę z tymi recenzjami i premierą przedwczesną, tak, to jest, powiedzmy sobie to otwarcie. Natomiast, natomiast jak gdyby nastąpiła potem jakaś konsolidacja, stabilizacja tego kursu. On jest w tej chwili na, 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 na poziomie, na poziomie nominału, tak? Natomiast, natomiast prawda jest taka, że koniec roku to dla nas była, była ważne, ważne momenty.
Premiera na Steamie, dosyć wysokie przychody. My tak naprawdę w pierwszym kwartale już piętnastego maja pokażemy całkiem, całkiem fajne wyniki.
Ale te trudne momenty pod koniec zeszłego roku to na przykład sprawa amerykańskiego koncernu Epic Games, który w swoim czasie skierował sprawę do sądu, bo chodziło o zapłacenie za silnik graficzny.
Tak, silnik graficzny, czyli narzędzie do, do, do tworzenia gier. Myśmy zapłacili za ten silnik z opóźnieniem. Epic to jest ogromna korporacja, w związku z czym zanim oni odnotowali, odnotowali wpływy za, za silnik, no to cała machina, machina już ruszyła. Na szczęście udało nam się umowy reaktywować. Mamy już w tej chwili pełne prawa do korzystania z silnika.
Nicolas Games emitował akcje już wielokrotnie. Na początku roku ze sprzedaży akcji osiągnął pan prawie milion złotych.
Tak, bo to jest jak gdyby wychodzenie, wychodzenie z kryzysu, który jak gdyby spółka się pojawiła w zeszłym, wpadła w zeszłym roku, to nie będzie trzy minuty, tak? To nie będzie, to nie jest łatwa, łatwa droga, a drogą tak naprawdę do wyjścia jest nowa produkcja, jest nowa sprzedaż, zwiększenie przychodów, a nie, a nie tylko, że tak powiem, restrukturyzacja zadłużenia.
Czyli te pieniądze z emisji akcji są przeznaczone na poprawianie sytuacji finansowej firmy?
Na nową produkcję. Tak, i na nową produkcję, która tak naprawdę już się rozpoczęła z nowym zespołem, zupełnie inaczej konstruowanym niż ten pierwszy, mniejszym, bo i produkcje są na miarę naszych możliwości, natomiast no, no, zespołem wybitnych profesjonalistów.
Japonię spółka Nicolas Games podbija. Japonię podbija misiem uszatkiem?
Nie, to już to, to było wydarzenie, wydarzenie sprzed kilku lat. Myśmy, myśmy wyprodukowali taką grę na, z Misiem Uszatkiem. Próbowaliśmy wejść na rynek japoński. No, jest strasznie hermetyczny, w związku z czym, w związku z czym tak naprawdę nam się, nam się tamto wydarzenie nie udało, nie wprowadziliśmy gry do, do sprzedaży. Natomiast przenieśliśmy się po prostu na, na, na produkcję gier dla dorosłych, gdzie tam mamy po prostu dużo większe doświadczenie, mówiąc między nami, jak, jak przygotować produkty dla, dla dorosłego widza.
Jaki jest stan załogi pana spółki po tych perypetiach, które oglądaliśmy kilka miesięcy temu?
No, zaczynaliśmy tak naprawdę od prawie sześćdziesięciu osób pod koniec produkcji, po to, by doprowadzić się chyba do trzech, trzech pracowników. Obecnie jest to, jest to dziesięć osób, teraz w kwietniu będzie następnych trzy i to jest wszystko. Tak naprawdę cały projekt opiera się o, jak my to nazywamy, dwunastu gniewnych ludzi, plus panią, panią, która zarządza naszą administracją i, i outsource. I po prostu będziemy na zewnątrz zlecać usługi. Mały zespół, bardzo, bardzo doświadczony.
O bieżących wynikach pana spółki, co pan może powiedzieć akcjonariuszom?
Pierwszy kwartał zamkniemy dosyć dobrymi przychodami i, i tak naprawdę z dosyć solidnym zyskiem. Ja jestem po prostu bardzo zadowolony z pierwszego kwartału, bo to jest ten moment, kiedy Te nasze wysiłki zaczęły przynosić efekty, bo, bo nasze produkty sprzedają się na platformie cyfrowej i to jest, i to jest najważniejsze. A poza tym no już możemy zacząć pracować nad wersją gry na, na iPady, w związku z czym teraz technicznie, teraz nasza, nasz partner w Indiach analizuje.
A kiedy te wyniki pierwszego kwartału będą znane?
piętnastego maja.
piętnastego maja. To chyba ciągle nie jest łatwy rynek, a może nawet ostatnio nie jest łatwy rynek gry komputerowe. Na przykład pana konkurent z dużego rynku giełdowego warszawskiego, City Interactive, zbiera słabe recenzje za Snipera dwa.
Rynek nie jest łatwy, ponieważ jak gdyby zawsze trzeba patrzeć na to poprzez pryzmat kryzysu, który, który nas też w jakiś sposób dotyka. Z lekkim opóźnieniem, co prawda, ale, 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 ale tak jest. Recenzje, no cóż, co mogę powiedzieć. No, nie wypada mi wypowiadać się na temat produktów, produktów konkurencji. Natomiast no, czasami jest tak, że, że produkt w Polsce, nie, w Polsce się nie, nie, nie przyjmie, na innych rynkach się przyjmie. Tak, tak to po prostu bywa. To jest bardzo zróżnicowany rynek, ale strasznie trudny, jeśli chodzi o odbiorcę ostatecznego.
O trudnym rynku gier komputerowych mówił prezes spółki Nicolas Games, pan Tomasz Majka. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.